Jak sądzisz, gdybym wpisał do wyszukiwarki zapytanie skórzana sofa do salonu, to jak będzie wyglądał wynik organiczny, jaki zostanie zwrócony użytkownikowi przez wyszukiwarkę? Nie muszę spoglądać nawet do Google'a, daję obie ręce, że w top 10 wyszukiwarka nie zwróciła organicznie ani jednego wyniku, który byłby odnośnikiem do strony głównej sklepu internetowego, jaki ma w swojej ofercie tę skórzane sofę do salonu. Co pewne, 10 z 10 wyników to odnośniki do konkretnych kategorii lub w przypadku marketplace'ów przefiltrowane widoki zbiorcze, ponieważ to kategorie są właśnie tym rodzajem zasobu, który precyzyjnie odpowiada na zapytanie użytkownika o sofę, jaką ten chciałby kupić. A umówmy się, no nie jest nią strona główna, która odsuwa użytkownika o przynajmniej jeden dodatkowy krok w procesie zakupowym. Pomyśl o tym, nawet gdybyśmy hipotetycznie założyli, że wpisałeś do wyszukiwarki zapytanie skórzana sofa do salonu, a wyszukiwarka zwróciłaby ci w top 1 wynik prowadzący do strony głównej sklepu internetowego z meblami, to czy nie czułbyś się zdezorientowany? Intuicja podpowiedziałaby ci pewnie, że znalazłeś się w złym miejscu, ponieważ chciałeś kupić sofę do salonu, a tutaj nagle przed twoim wzrokiem pojawił się sklep, który na dodatek na stronie głównej eksponuje slider z promocją hokerów do kuchni. Nawet zakładając, że ten sklep ma świetnie zaprojektowany UX, UI, to wciąż od przefiltrowanego widoku zbiorczej kategorii sklepu, w jakiej zobaczysz te swoje skórzane sofy do salonu, dzieli cię przynajmniej jedno kliknięcie. Przynajmniej jedno, a może dwa albo trzy, bo może się okazać, że kryterium materiału, jakim jest skóra, będzie gdzieś daleko zaszyte w interfejsie, architekturze informacji. Tego jeszcze nie wiesz, więc gdybyś trafił na stronę główną, będziesz zdecydowanie bardziej sfrustrowany, bo zostaniesz zmuszony do przeszukiwania oferty sklepu, a to mogła za ciebie przecież zrobić już wcześniej wyszukiwarka Google. I to właśnie z tego powodu, to jest ze względu na chęć dostarczenia użytkownikowi możliwie jak najlepszego doświadczenia, skrócenia do maksimum procesów zakupowych, dziś w wynikach organicznych Google nie znajdziesz w przypadku tego typu zapytań w ekspozycji zbyt wielu stron głównych sklepów internetowych, bo taki wynik ma po prostu słabe dopasowanie do intencji użytkownika. No i z tego też powodu, jeśli myślicie o całościowym procesie pozyskiwania ruchu z wyników organicznych Google, strona główna nie powinna być przygotowywana do przyjmowania na siebie tak zwanego money keywords, czyli typowych fraz sprzedażowych dla biznesu. To, o czym mówiłem do tej pory, jest pewną prawidłowością, ale są i od tego pewne wyjątki. I tak na przykład w przypadku zapytania o usługi na lokalnym rynku, na przykład kominiarz Koszalin, strony główne będą pojawiały się w top 10, co prawda wciąż w mniejszości, ale jednak, a to dlatego, że dopasowanie strony głównej do kontekstu zapytania kominiarz Koszalin wydaje się całkiem rozsądne. To znaczy, jeśli ktoś szuka kominiarza, to prawdopodobnie albo szuka wyniku w Google Maps, no, jeśli ma jakąś awarię, a kontekst odległości kominiarza od miejsca awarii jest dla niego kluczowy, żeby ta awaria została jak najszybciej usunięta, Albo szuka stron firmowych koszalińskich kominiarzy, bo chce zapoznać się z szerszą ofertą kominiarza, ofertą B2B, na przykład regularne serwisowanie instalacji wentylacyjnych i tak dalej, albo ostatecznie szuka katalogu firm regionalnych z Koszalina, który zawiera te widoki, te odnośniki do kominiarzy z Koszalina, aby móc w nich znaleźć dane kontaktowe do tych firm, które nie mają swojej dedykowanej strony internetowej. Czyli mamy różne cele, różne zdarzenia, różne intencje, z jakimi ktoś może szukać usług kominiarskich w przypadku zapytania regionalnego i algorytm odpowiada wynikami na wszystkie te okoliczności, eksponując w wynikach organicznych zarówno katalogi firm i tutaj dopasowaniem jest jakaś konkretna kategoria, czyli nie strona główna katalogu firm, tylko konkretny przefiltrowany widok zbiorczy, jak i strony główne stron internetowych kominiarzy, bo częstą praktyką w przypadku mniejszych firm są tak zwane one-page, landing page, które nie posiadają architektury informacji, czyli dedykowanych widoków na poszczególne usługi. I teraz gdybym postawił się w miejscu kominiarza, to dla mnie z punktu widzenia SEO-owca tworzenie one-page'a wciąż nie jest jednak optymalne i to mimo, że tak jak wcześniej wspomniałem, dzisiaj strony główne kominiarzy są wciąż eksponowane w wynikach organicznych. Dlaczego? Lepszym, bardziej perspektywicznym modelem byłoby jednak stworzenie sobie strony internetowej, która miałaby architekturę informacji, czyli dedykowane widoki, dedykowane ofertówki odpowiadające na konkretne zapytania do wyszukiwarki, w tym także na przedmiot profil działalności, czyli kominiarz Koszalin. Zasadniczo nie widzę powodu, aby firma, która i teraz, zmyślam nazwę, na przykład Smoke Expert, miałaby nie posiadać dedykowanego widoku o adresacji na przykład smokeexpert.pl /kominiarz-koszalin, ponieważ za x lat i tak, jeśli tylko algorytm będzie posiadał w swoich zasobach wystarczająco dużo atrakcyjnych, dedykowanych podstron, które są osadzone w szerszej architekturze informacji stron internetowych, to trend wypadania stron głównych z wyniku organicznego na zapytanie kominiarz Koszalin będzie postępował. Dzisiaj strony główne stron internetowych kominiarzy są nadal eksponowane w SERP-ach, ponieważ algorytm nie posiada w jego ocenie wystarczającej ilości trafnych wyników, które byłyby podstronami. I nie chcę wdawać się tutaj teraz w grubsze szczegóły, bo można mówić o tym jeszcze przez kolejne pół godziny albo godzinę, ale jeśli wpiszecie sobie kominiarz Warszawa do Google, to możecie dojść do wniosków, że Adrian, pierwsze wyniki są obsadzone przez strony główne stron internetowych kominiarza. Jasne, prawda, tyle tylko, że fakt, że one tam wiszą, jest wypadkową po pierwsze wieku tych domen, faktu, że są naprawdę turbo mocno podlinkowane z zewnątrz, wiele z nich jest w topach od wielu, wielu lat, kiedy jeszcze selektywne podejście do budowy architektury informacji nie było oczywiste i 10 lat temu rzeczywiście to strony główne serwisów przyjmowały na siebie 90% wszystkich linków pozyskiwanych przez SEO-owców i to strony główne były dominujące w kontekście zbierania ruchu z Google.
Jeśli masz serwis, który wisi w topach i jest nim strona główna na money keyword, to absolutnie odradzam podejmowanie jakichś gwałtownych ruchów, bo proces odwracania ekspozycji strony głównej na rzecz konkretnego URL-a, konkretnej dedykowanej podstrony, konkretnego widoku to osobny wątek. Ale jeśli planujecie nowy projekt, nową domenę, trzymajcie się absolutnie architektury informacji i dedykowanych widoków ofertowych. Poza tym to, że w wyniku organicznym jest sporo stron głównych, jest też kwestią tego, że są to strony główne serwisów osadzonych na domenach exact matchowych, a fakt, że są to domeny exact matchowe, one też implikują takie, a nie inne ułożenie SERPów, to jednak spinając wszystkie wnioski w jedną klamrę, strona główna powinna spełniać przede wszystkim funkcję informacyjną dla klienta i spychać krawela Googlebota tam, gdzie chcecie i rankować na pule brandowe. Czyli na przykład, jeśli myślelibyśmy o tym naszym przykładowej stronie firmowej Smoke Expert, to strona główna powinna mieć tak ułożony content, aby rankować tylko na pulę słów Smoke Expert, Smoke Expert Koszalin, Smoke Expert ulica 1 Maja 100/200 i tak dalej, a nie Kominiarz Koszalin. Chciałbym, abyście zapamiętali z tego materiału, że skupianie zasobów wokół pozyskiwania ruchu do strony głównej waszych stron, sklepów, blogów na money keywords to kiepska praktyka, bo po pierwsze trend ekspozycji stron głównych w wynikach organicznych jest już jednak spadkowy. Strony główne dla zapytań sprzedażowych są po prostu słabym dopasowaniem do intencji użytkownika, zaburzają proces UX-owy, koniec i kropka, więc zasadniczo wraz z upływem czasu, tak długo jak internet będzie się rozrastał, będzie przyrostała konkurencja, a wraz z nią liczba dedykowanych, odpowiednio mocno podlinkowanych zewnętrznie i wewnętrznie widoków, mocnych kontentowo widoków ofertowych, tak długo ekspozycja stron głównych będzie się zakręcała. Po drugie, pozycjonując stronę główną, uniemożliwiacie sobie wykorzystywanie tzw. Rich snippetów. Do widoków stron głównych nie przypniecie danych strukturalnych i tyle. Jeśli chcecie zająć pozycję w SERP-ie swoją stroną internetową, to pracujcie na widokach podstron, które możecie w wyczerpujący sposób opisać danymi strukturalnymi, dzięki którym osiągniecie na przykład star ratingi, czyli charakterystyczne gwiazdki w SERP-ach. CTR-y w porównaniu do zwykłego wyniku organicznego będą w tym przypadku nieporównywalnie wyższe. Po trzecie, niekontrolowane wypełnianie strony głównej w treści może prowadzić do wyjątkowo upierdliwej kanibalizacji. I mówię wyjątkowo upierdliwej, bo pamiętajcie, że strona główna jest spośród całej architektury informacji najmocniejszym zasobem w waszych stronach internetowych, zasobem, nad którym najdłużej wisi Googlebot, więc to naturalne, że jeśli napchacie odpowiednio dużo tekstu na stronę główną, żeby wypozycjonować stroną główną swój biznes na jakiś money keyword, no to dochodzi do pewnego paradoksu. Po pierwsze, może być tak, że w top 10 algorytm w ogóle nie eksponuje ani jednej strony głównej w wyniku organicznym na ten money keyword, na którym wam zależy.
Na co już może wskazywać na to, że nie zrobi też tego w przypadku waszej strony internetowej, bo doskonale rozumie, że dopasowanie strony głównej do tego zapytania jest totalnie oderwane od intencji użytkownika. To po pierwsze. A po drugie, jeśli ten content, który napchacie na stronie głównej, odleży odpowiednio długo, to robot zaczyna przyjmować to jako pewną prawidłowość. Jeśli stworzycie w końcu dedykowany widok, dojrzejecie do tego procesu, na ten wasz money keyword, wcale bot nie będzie chciał go eksponować, bo będzie jednak uważał, że to strona główna, skoro ma tak dużo obszernej, odleżałej treści, to właśnie ona jest lepszym zasobem, który w kontekście całej architektury informacji, całej domeny jest dla niego, dla tego konkretnego serwisu lepszym, bardziej wyczerpującym zapytanie do wyszukiwarki wynikiem. Ale że w przypadku naszego zapytania, bo sprawdziliśmy to wcześniej, Google nie eksponuje żadnej strony głównej w top 10, to do top 10 i tak nie dojedziecie, więc żeby ten proces odwrócić, to stronę główną trzeba będzie zubożyć w content, odczekać swoje i liczyć na to, że Google zmieni ekspozycję ze strony głównej na ekspozycję na widok, dedykowany widok, ale to wcale nie jest takie proste, oczywiste, bo o tym zadecyduje także profil linków strony głównej, bo jeśli będziesz miał pecha i do strony głównej swojego serwisu pozyskiwałeś naprawdę dużo mocnych linków, także z anchorami exact match albo pochodnymi tego swojego money keyword, to może się okazać, że cały proces jest dość złożony. Mam nadzieję, że tym materiałem choć trochę przybliżyłem Wam odpowiedź na pytanie, czy pozycjonowanie strony głównej w wynikach organicznych w Google, serwisu, sklepu, bloga na jakąś frazę sprzedażową to dobry pomysł. Pamiętajcie, aby trzymać się dedykowanych widoków, planować architekturę informacji wcześniej, konsultować swoje projekty, bo nawet tak wydawałoby się, że nieistotne dywagacje w kontekście pozyskiwania ruchu z Google mają jednak znaczenie. Tymczasem dzięki bardzo za uwagę. Mówił do Was Adrian Pakulski, Paku z agencji SEO Paq Studio. Widzimy się już niebawem w nowych materiałach. Do następnego. Cześć.